Cześć, witam wszystkich miłośników starych aparatów. Dzisiaj będzie aparat firmy Olympus. W 1979 roku firma Olympus wypuściła dwa nowe aparaty. Dwa nowe aparaty rozpoczynające dwie całkowicie nowe serie. A może dobra. Pierwszy to był Olympus OM10. No może nie całkowicie nową serię, ale serię aparatów lustrzanek dostępnych dla amatorów. Trochę prostszych. OM10 był bez manualnego adaptera był trochę nawet za prosty, ale trochę prostszych, przede wszystkim zdecydowanie tańszych, natomiast dających dostęp do całego osprzętu Olympusa OM, a zwłaszcza jego, nie łudźmy się, świetnych obiektywów. Drugą serią był Olympus XA. To całkiem inna półka, kompakcik, mały, poręczny, taki do kieszonki, półokrągły, zrobiony tak. No, on nie był może aż tak bardzo nawet prosty, ponieważ to był dalmierz, prawdziwy dalmierz z możliwościami dużymi. W związku z tym dosyć szybko ta seria się zaczęła rozbudowywać. Powstał Olympus <clears throat> XA2, Olympus później X zamieniony na XA3, różniący się tym tylko, że dostał kod DX. I w Olympusie XA3 był film. Jest to jeden z moich ulubionych aparatów. Seria później XA została zastąpiona przez serię Mju, która też jest bardzo dobrą serią, różniącą się praktycznie tym, że tamte mają autofokus. Ale w 1982 roku spotkałem się z opcją, że w 1979 roku, ale większość mówi, że w 1982 roku pojawił się najprostszy aparat z serii XA, XA1. Tu jest akurat w wersji, który był przeważnie sprzedawany, czyli z lampą błyskową A9M, którą się łatwo odkręca. I lampy błyskowe do serii tej Olympus XA pasują do wszystkich aparatów. Były w sumie cztery, z tego trzy są popularne, najtańsza, najprostsza X, nie X, tylko A9M, nie było A9, była tylko A9M, jako lampa całkowicie manualna lampa. Drugą lampą było A11, taka sama, tylko automatyczna, i A16, która była mocniejsza, ale wtedy tutaj wchodzi jeden paluszek, a do A16 wchodziły dwa paluszki. Natomiast ja tego nie używałem z lampą błyskową. Uważam, że z lampą błyskową traci większość swojego tego, co w nim jest najpiękniejsze, czyli wielkości. To jest aparat, który się mieści do kieszeni. Wkładam do tylnej kieszeni, mogę iść do przedniej, do kieszeni, do każdej kieszeni mogę go włożyć i wyjąć w każdej chwili, robić zdjęcia. Czym się różnił ten XA1 od innych serii? Był najprostszy. Najprostszy. W związku z tym, gdzie cała seria XA były to proste kompakty, powiedzmy, automatyczne, typu wyceluj i zrób zdjęcie, z migawkami elektronicznymi, ponieważ migawka elektroniczna jest mniejsza w budowie, w związku z tymi migawkami elektronicznymi, natomiast XA1 ma migawkę mechaniczną, nie ma migawki elektronicznej. Różni się tym przede wszystkim, że nie ma w nim baterii. Co spotkałem się, dużo osób mówi, że to jest duża zaleta tego aparatu, ponieważ w nim jest światłomierz selenowy. To dopiero widać, jak się otworzy aparat i spojrzymy do środka i zobaczymy selenowy światłomierz, czego na przykład w XA trójce nie ma. Jest tak zwykły obiektyw w środku. Tu jest selenowy obiektyw, w związku z tym trzeba pamiętać o tym, że jak nie robię zdjęć, zamknięty i wtedy będzie działał długo. Ten selen, znaczy większość użytkowników Olympusów XA1 mówi, że one działają. No fakt, że jakbym go tak trzymał i trzymał go przez, nie wiem, kilka lat, to ten selen się zużyje, ale jeśli on jest zamknięty, to się nie zużywa <clears throat> i działa prawidłowo. To jest jego jedna z zalet, czyli nie wymaga baterii. Wiesz, że bierzesz aparat, jedziesz i zawsze działa dobrze. Nie skończą mu się baterie z jakiegoś powodu, nie wiem, wilgoć była większa, położyłeś go, słońce działało mocniej, chłodno było. Jego takie drobiazgi nie ruszają. To jest jedna z trzech jego zalet. Ja bym wymienił mu trzy jego zalety. Pierwsza właśnie brak baterii, światłomierz selenowy. No, cofamy się trochę w czasie, światłomierze elektroniczne są dokładniejsze. Ten selenowy światłomierz z mojej serii zdjęć, którą zrobiłem, w sumie nie zawsze trafiał idealnie. Nie zawsze idealnie. Jedno zdjęcie miałem zdecydowanie za ciemne i z trzy zdjęcia to były lekko za jasne naświetlone, ale to lekko <laughs> to było tak, że na powiększalniku to tylko leciutko otworzyć wystarczy przysłonę i już byłyby dobre. Z tym przyciemnym to trzeba było troszeczkę, znaczy odwrotnie, przymknąć. W tym przyciemnym trzeba było troszeczkę rozjaśnić mocniej, natomiast zdjęcia były w porządku. Drugą jego zaletą, którą wszyscy podkreślają, I jednocześnie to nie jest, jest zaleta i wada jednocześnie, to jest obiektyw, który jest fix focus. On nie ustawia ostrości. <laughs> To jest o tyle dobre, że w tamtym aparacie ja mogę się pomylić z ustawieniem ostrości. Robiłem zdjęcia, nie zamknąłem go, bo jak go zamykam, to się zeruje do średnich ustawień. To jest świetna funkcja. Natomiast nie zamknąłem go, robiłem zdjęcia krajobrazowe, ten i zrobiłem tutaj portret. I niestety z tym nie ma takiej opcji. Też jest pod tym względem lepszy od autofokusa, ponieważ nawet Mju potrafi czasami przestrzelić. Nie trafi w to, co ty pomyślałeś, że chciałbyś zrobić zdjęcie. Ja nie wiem dlaczego, bo chyba w nich jeszcze nie było sztucznej inteligencji, która wie, co ja chcę zrobić. Ostatnio przeglądałem, znaczy ostatnio rozmawiałem o czymś z Dorotą, włączam komórkę, a komórka moja podpowiada mi ofertę o tym, co rozmawialiśmy. Ja tak mówię, ojej, trzeba będzie rozmawiając wychodzić na dwór, żeby komórki nie podsłuchiwały, bo dokładnie pokazał mi to, o czym mówiliśmy, chociaż powiedziałem, ty wyszukiwał. Nie, nie szukałem, niczego nie sprawdzałem w internecie, a on wiedział. A tamte aparaty z autofokusem czasami nawet Mju nie wie, gdzie jest ta ostrość, a ten zawsze wie. Ten nie ma z tym problemu. Odwraca się, jeśli nie poruszysz aparatem, a zdarzyło mi się, że robiłem po prostu za szybko zdjęcie. I zrobiłem poruszenie aparatem i zrobiłem zdjęcie nieostre, to on nie ma możliwości nietrafienia w punkt ostrości właściwy, ponieważ fix focus, oni mówią, że od 1,5 metra do nieskończoności. To główne zdjęcie, co jest tu za mną, właśnie testowało to od 1,5 metra. Barierka po prawej stronie znajduje się na 1,5 metra. Moim zdaniem ostrość naprawdę ustawia w granicach 4 metrów. I w słabszych warunkach światła, troszeczkę słabszych, trzeba o tym dobrze pamiętać. Przy mocnym słońcu mniej, ponieważ on używa par czas i przysłonę. On ma czasy od 1/30 części sekundy do 1/250 części sekundy i przysłony od 4 minimalnej, bo ten obiektyw jest trochę inny od tamtych. Więc obiektyw to jest obiektyw ogniskowej 35 mm ze światłem 4,0 najmniejszym i maksymalnym 22, ale to działa jako para. Czyli jeśli użyję 1/30, to z przysłoną 4, a jeśli użyję 1/250, to przysłoną 22 i jakieś pośrednie po kolei. Nie ma opcji, żeby użył 250 ze światłem 4. To nie ten typ aparatów, nie do tego to ma służyć. On użyje spady i w momencie, kiedy warunki zaczynają się, są słabsze, czyli mniej światła, to trzeba pamiętać o tym, że on użyje przysłony 4, a wtedy głębia ostrości się zmienia, w związku z tym jego fix focus też nie poradzi i trzeba wtedy się trzymać tych 4.
3,5 do 5 powiedzmy metrów, bo tam jest jego ustawiona ostrość. Poza tym on powinien, znaczy on ma taką funkcję, że jeśli jest za ciemno, czyli on stwierdzi, że nie ma, jest mało światła, naciskam spust, on w tym momencie taką czerwoną flarę mi pokazuje i mówi, nie 1,34 to tu będzie za słabo, nie robimy zdjęcia. Mój nie ma tej opcji, znaczy ta opcja w nim nie działa i po prostu on, tak jakbym w tej chwili naświetlił, zasłonię mu, on i tak zrobi zdjęcie. Słychać by jak zrobił zdjęcie. Ale jak jest zamknięty, to nie zrobi. Ma blokadę mechaniczną klapki, że nie zrobi zdjęcia w momencie, kiedy jest zamknięty, natomiast ilość światła, <clears throat> ta funkcja w nim z wiekiem po prostu przestało działać, o tym trzeba pamiętać, ale w większości, jak czytałem różnie, mówią, że działa, działa. Czyli jest za słabo za mało światła, wyskakuje czerwona flara, tak w większości Olympusów, w tamtych też wyskakuje, albo się lampka zapala czerwona. A w którymś ostatnio miałem czerwoną flarę, która wyskakiwała i blokowała bardzo ładnie. A może to nie był Olympus, ja nie pamiętam. Za dużo tych aparatów czasami robię zdjęcia, ale teraz robiłem Olympusikiem XA1. Wymieniłem jego dwie zalety, czyli fix focus obiektyw, który zawsze jest ostry, brak baterii, czyli nie ma możliwości, żeby się bateria rozładowała. Trzecim jest spust. W nim jest, jak ja pierwszy raz spojrzałem na niego, spojrzałem, Jezu, jaki prymitywny, zwykły spust. W porównaniu z takim ładnym, miękkim, delikatnym spustem z... Nie mam baterii, więc nie pokażę w tych XA innych, to ten jest taki plastikowy patyczek, jak w jakimś Elikonie bym określił go, ale on w efekcie ma swoją zaletę, ponieważ mogę nacisnąć go, wcisnąć do połowy, zablokować promień światła, przestawić i zrobić zdjęcie. I to jest rzecz, którą ja bardzo lubię, bo ja mam wtedy, mimo pełnego automatu, ja mam wpływ na to zdjęcie. Zamykam, przewijam, to wszystko w nim działa jak w Olympusie. Czy ma jakieś wady? No, wad to znalazłoby się kilka. Zaczynając od spodu, czyli znaczy, zaczynając od tego, że ma za mało przycisków, żeby można było się bawić w to jeszcze ustawianie aparatu, oprócz kadrowania, wybierania motywu, robienia zdjęcia, to tutaj nic nie ma, nic, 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 nic. Flash, przełącznik na lampę błyskową. Mogę go przełączyć i ten. A, i włączyć mu, nie, tak, na lampę błyskową. A jak to teraz przełączyć, żeby się wyłączyło?
I to jest jeden przełącznik. Drugi przełącznik to jest przełącznik czułości filmu. Pod spodem, który mogę przełączyć. Przy szaleli mogę wybrać czułość filmu między 100 a 400. I koniec. Nie ma 200, które ja kiedyś bardzo lubiłem i używałem negatywów 200. Nie wiem, czy położenie w połowie, to są jakby zaskoki, czy to ma jakieś, czy dałoby 200. Nikt tego chyba nie przetestował. Natomiast mamy do wyboru 100, które ja w tej chwili używam, i 400, jeśli masz słabsze warunki, to jest polecane do niego. I ja lubiłem co prawda na setce zdjęcia, natomiast mając słabsze warunki, warto włożyć do niego 400 i uzyskać te wszystkie parametry po prostu lepsze. Z wad, które możemy w nim wymienić, to jest obiektyw. Ten obiektyw jest słabszy. W normalnym, co ja powiedziałem? W innych Olympusach serii XA jest czterosoczewkowy obiektyw typu Tessar. A w nim jest trzysoczewkowy obiektyw i to widać na zdjęciach. Jak spotkałem się z recenzjami, że nie ma żadnej różnicy. Nie ma. Jeśli robisz ze światłem, na przykład tak jak to zdjęcie fontanny, robisz zdjęcie ze światłem w dobrych warunkach, kiedy on użył przyzwoitej przysłony, masz dobre zdjęcie. Ale jeśli te warunki są troszeczkę słabsze, to tam, gdzie... Znaczy, dobre zdjęcie, aha, dobre zdjęcie, ale tu mam zdjęcie, tu na tym widać, zrobione tym Olympusem i tamto to zdjęcie z XA1 jest dobre, ale niestety zdjęcie z XA3 jest lepsze. Jakby je powiększyć, zacząć przyglądać, żeby to zrobić tak poważnie, na przykład test taki, to by trzeba było zrobić zdjęcie jednym i drugim obok siebie. Ciach, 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 ciach. Wypstrykać tak dwa negatywy, zeskanować, później usiąść i spędzić następny dzień na analizie elementów i wtedy by to moim zdaniem potwierdziło, że no trzy soczewki to trzy soczewki, na czymś musieli zaoszczędzić, w związku z tym on jest słabszy. To widać też zresztą jakby po bokach, to zdjęcie może zniknąć już, kiedy weźmy nawet tą bramę, która jest bardzo dobra. To jest bardzo dobre zdjęcie, do niego się nie mogę przyczepić. Gdybym zrobił je tamtym, to bym nawet nie zauważył, że jest zrobiony prostszym aparatem. Ale jeśli polecimy wzrokiem w kąty, to widzimy, że ten obiektyw ma w środku jest ostry, a po bokach już jest mniej ostry. Jeszcze jest coś takiego, że to zdjęcie przechyły, które mi tutaj łapał. O to.
To zdjęcie, aż to nie wiem, to. On bardzo mocno ściąga do góry, czyli składa ten kadr i to widać na zdjęciach. O, nawet tutaj powiększyłem na tej latarni z lewej strony. Ona się robi zniekształcona z boku, lekko i pochylona, mimo tego, że druga strona znowu też jest pochylona. Do architektury bym go nie polecił. To wymieniłem ile wad? Prawie wszystkie. Nie ma wężyka spustowego, ale przy 1/30 części sekundy to jeden wężyk spustowy nie jest potrzebny, nie ma samowyzwalacza, bo no nie ma samowyzwalacza, chociaż to akurat mogłoby się przydać. Natomiast ma tą zaletę, że to jest plastik, ale ten plastik po tych 40 latach, dobrze mówię, 40 latach i nie wiadomo ile osobach, które nim fotografowały, napis się wytarł w tym moim. Już ten XA1 jest słabo widoczny, czyli był używany aparat. Natomiast na samym plastiku tak nie za bardzo widać śladów zużycia. To nie jest jakiś radziecki aparat, który się brało i widać było, że ten plastik się prawie rozpada. Tu jest dobry aparat, dobrze zrobiony. Coś jeszcze miałem. A, pod światło. Mówiąc o obiektywie, zapomniałem wspomnieć o tym, jak on się zachowuje pod światło. Zrobiłem kilka zdjęć pod światło. Zdecydowanie to jest zdjęcie pod światło. Zdecydowanie spada kontrast i pod światło lepiej go nie używać. Oj, zapomniałem sprawdzić, jak tamten się zachował pod światło. Natomiast pod światło to jest średni obiektyw. Nie, no nie jest tragedia, nie jest tak, że on jest słaby, ale to jest średni obiektyw. Ale ogólnie sam aparat jest bardzo fajny. Bardzo fajny. W związku z tym, że ma złą prasę, uważany jest za najgorszy aparat w całej serii XA, ale <laughs> ciężko miał w tej rodzinie, ponieważ inne są bardzo dobre, bardzo dobre plus, przynajmniej. W związku z tym dobry aparat wśród nich będzie najgorszy. Gdyby tamte były, powiedzmy, wybitne, to bardzo dobry też by był w rodzinie najgorszy. On jest najgorszy w rodzinie, ale jest to dobry aparat. Porównując go do innych aparatów nie z rodziny, by się okazało, że nie, no nie ma się czego wstydzić. To jest naprawdę bardzo przyzwoity aparat, a dzięki temu, że ma złą prasę, bo cały czas o nim piszą, że nie, znaczy w tej chwili o nim piszą, że nie, kup sobie XA, XA. No tak, dobra, ale XA kosztuje tak u nas, żeby kupić to jakieś 700, trzeba za niego mieć 700 zł. A za tego nie wiem, za ile go kupiłem, za 100 zł? A może i nie? Nie pamiętam. Nie pamiętam, bo już jest jakiś czas, w związku z tym Nie pamiętam jego ceny, natomiast pamiętam jego wagę. 150 gramów. Bez baterii, <laughs> bo do niego nie wkłada się baterii, ale bez filmu. Jak włożysz ciężki film w metalowej kasetce, to może się zrobić dużo cięższy, ale to są plastikowe kasetki. Także jeśli ci się trafi XA1, bo marzysz o XA, marzysz o XA, widziałeś XA2 albo XA3, a patrzysz, o, XA1 jest, to kup. Kup, porobisz nim zdjęcia i też będziesz zadowolony z tego, że jak fajny, fajny taki mały aparacik i tak fajnie robi zdjęcia. Także XA, całą serię XA polecam. Miu też, oczywiście. Jak najbardziej był film o Miu. XA1 jest dobrym aparatem. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć zrobionej dokładnie tym aparatem. Zapraszam do przyłączenia do patronów, bo dzięki patronom mam to możliwość zakupu takich aparatów i przede wszystkim możliwość zakupu negatywów, które do nich włożę i chemii, którą używam. Praktycznie bez patronów to ja bym miał po 3 zdjęcia, bym robił aparatem, bo bym przykładał jeden negatyw, ciął na takie kawałeczki, żeby oszczędzić koszty, bo z innych źródeł, czyli z reklam, kanał Fotografia Analogowa jakoś tak nie przynosi. To nie jest jakaś Bóg wie jaka wielka publiczność, to jest klub miłośników starych aparatów, w związku z tym utrzymuje się praktycznie wyłącznie dzięki wpłatom i na Buy Cafe, gdzie możesz mi postawić kafę, czy właśnie przez Patronite'a. Także patronom bardzo ładnie dziękuję. Ciebie zapraszam do przyłączenia się i do zobaczenia. Cześć.